Nazywam się Gal Cohen, a to jest moje Radio Psyche. Podcast o tym, co czujemy i jak czujemy. Głos, który nie płynie tylko z ust, ale z wnętrza. Radio z duszą. Zaczynamy. Wchodzisz w czyjeś życie tylnymi drzwiami, na palcach, cichutko, jakbyś nie chciała zostawić śladu. Jesteś tą drugą z wyboru, czy dlatego, że w głębi siebie nie wierzysz, że zasługujesz na bycie tą pierwszą? Czy ukradłaś cudze życie? Czy tylko przyjęłaś rolę, którą ktoś inny zostawił pustą? Narcyz. Czy on naprawdę jest taki czarujący? Czy zaprasza cię do swojego życia? Czy tylko wślizguje się w twoje przez pęknięcie w twojej samoocenie? Dziś postaram się wam odpowiedzieć na te i na inne pytania. Mój głos, moja przestrzeń, radio z duszą. Usiądź wygodnie i posłuchaj. Niektórych relacji nie dotyka światło dzienne. Czasami wchodzimy właśnie w czyjeś życie tymi tylnymi drzwiami. Czasami podświadomie, dla świętego spokoju, otwiera nam je inna kobieta. Albo są po prostu zawsze uchylone. Co, jeśli je przekroczyłaś i myślisz, że wpadłaś w progu na mistycznego bliźniaka twojej duszy? Ten ma sześćdziesiąt lat, ale równie dobrze może mieć trzydzieści, czterdzieści albo pięćdziesiąt lat. Może też być kobietą, królową lustra. Nie chcę nikogo stygmatyzować, bo w pułapki narcyzów wpadają kobiety i mężczyźni w różnym wieku.
Ale teraz wróćmy do tego. Elegancki, dystyngowany, oczy jak stal, zimne, ale błyszczące. Ma żonę, dzieci, może ma wnuki, status, na pewno ma swoje rytuały. Ale w środku, w środku ma wieczną pustkę, której nie potrafi nazwać. Znudziła go stabilność, nie cierpi zwyczajności i panicznie boi się, że już nikt go nie zobaczy takim, jakim sam chciałby się widzieć. Potrzebuje emocji, reakcji, zachwytu i wtedy pojawiłaś się ty, nieplanowana, przypadkowa, gotowa, piękna swoim głodem. Nie rozbijasz jego małżeństwa, tylko przemykasz przez tylne drzwi jego znudzonego życia. Nie pytasz, wchodzisz i widzisz go dokładnie takim, jak on chce być widziany. I ciekawe, co sobie teraz myślisz. Nie, to nie dusze się spotkały. Tylko on daje ci dostęp do emocji, których szukałaś całe życie. A ty dajesz mu coś ważniejszego. Potwierdzenie, że jeszcze działa, że jeszcze iskrzy. I jeszcze coś. Uzależnienie. Ale nie tylko od niego. Uzależnienie od zakochiwania się, od tego napięcia przed pierwszym spotkaniem, od niepewności, która przechodzi w pożądanie. Ta chemia, ta fala endorfin, która wymazuje wszystko inne. Dopamina, oksytocyna, serotonina, ten biologiczny drink Neurosex on the Beach, który upija was oboje. Wtedy myślisz, że znowu się zakochałaś, ale nie. Ty po prostu poczułaś to uczucie. Euforię, sens, obecność, że jesteś czyjaś. I wtedy myślisz, że znowu się zakochałaś. Ale nie. Ty po prostu poczułaś to uczucie. Euforię, sens, obecność, że jesteś czyjaś. A od tych chwil, w których serce wali tak mocno, nie słychać rozsądku. To jest jak narkotyk. Każdy romans to nowa dawka. Coraz silniejsza, coraz krótsza, coraz bardziej bolesna w odstawieniu.
A narcyz? Narcyz nie zostaje. On znika, kiedy spojrzysz na niego naprawdę. Bo prawdziwego on boi się najbardziej. To mistyczny bliźniak, który nigdy nie ma duszy, tylko potrzebę. Jaki jest? Jest jak lekarstwo, które samo wywołuje chorobę. Taki klasyczny przypadek. Zafascynowany sobą, swoim wpływem na kobiety, na ciebie. Karmi się twoim oddaniem, twoim bólem, bo narcyz nie kocha. On tylko żąda odbicia. Może mieć rodzinę, pozycję, status, ale pod tą powierzchnią ciągle coś w nim drży, czegoś mu brak. Czego? Zachwytu. Lustra. Chce się przeglądać w cudzych zachwytach. Dziś akurat w twoich. Potrzebuje widzieć siebie jako kogoś wyjątkowego w twoich oczach, bo w jego własnych jest pusty. Bo on nie tworzy relacji. On je zużywa. Zaczyna intensywnie, z fascynacją i czułością, które tobie wydają się być prawdziwe. A potem to gaśnie, bo nie chodzi o ciebie. Chodzi o to, co może z ciebie wyciągnąć. Twoją uwagę, twoją wierność, twój dramat. Jesteś jeszcze tą intrygującą, inspirującą, tą, która go rozumie tak jak nikt nigdy dotąd. Przynajmniej w jego narracji. Spotykacie się, umawiacie, on błyszczy, rozmawia o sztuce, filozofii, smutku życia, może pisze wiersze. A ty słuchasz uważnie, a on to widzi i czuje pod skórą. Jest na narcystycznym głodzie, bo ten pojawia się zawsze, gdy ktoś nas widzi na nowo. I to wszystko ukrywacie przed światem, przed sobą nawzajem. Żyjecie w cieniu. On wraca do żony, ty do pustego mieszkania, a może do kogoś, kto dawno już wyblakł.
I świat nie może się o tym dowiedzieć. A wasze kłamstwa układają się w codzienność. Dzwonicie tylko w określonych godzinach. Nie ma zdjęć, nie ma wspólnych miejsc, nie ma przeszłości ani przyszłości. Jest stan. Stan, w którym samo to ukrywanie czasem jest podniecające. To wasza gra, tylko świat dla was. Zamknięty, sekretny, pełen love tonic, który jest dla ciebie jak eliksir. Ale prawda jest brutalna. Dla niego to rutyna. Dla ciebie złudzenie bycia kimś wyjątkowym. I to jest niebezpieczne, bo to może być zranienie, powtórka z twojego dzieciństwa, gdzie bliskość znikała nagle i bez ostrzeżenia. A ten mężczyzna nie oferuje miłości. Pokazuje uśmiech, który uzależnia, i wycofanie, które rozrywa. Żona narcyza, ta, która otworzyła te tylne drzwi, jest z nim od lat. Dał jej nazwisko, a ona zna wszystkie jego maski, wszystkie strategie. Wie, kiedy kłamie, czuje, kiedy milczy za długo, ale nie pyta, bo zna odpowiedź i wie, że jeśli to nazwie, to to wszystko się rozpadnie. Znajomi wokół jej mówią odejdź, ale ona wie, że to nie takie proste, bo w tej ciszy, w tej rutynie, w tym wszystkim jest też jej życie, jej dzieci, jej kredyt, jej minione lata, jej historia, której nie umie przepisać na nowo. Wie, że on nie kocha jej tak, jak powinien, ale czasem, kiedy nikt nie patrzy, potrafi spojrzeć tak, że znowu czuje się ważną i łapie te spojrzenia jak ochłapy, bo nawet sucha miłość jest lepsza niż żadna. Boi się nowego początku, a jeszcze bardziej tego, że nic lepszego jej już nie czeka.
I wiesz co? Ona nie jest słaba. Ona po prostu zbudowała życie wokół człowieka, który umie być cudowny tylko na chwilę. I te właśnie, te chwile trzymają ją przy nim, jak narkotyk, jak wspomnienie. A ty? Dlaczego więc ty trwasz w tym? Co w tobie sprawia, że jego intensywność cię pali, że jego obojętność cię boli, a mimo to nie potrafisz się odsunąć? Nie jesteś głupia, nie jesteś naiwna, nie jesteś też łatwa. Po prostu zakochałaś się w kimś, kto idealnie trafił w twoją ranę. Nie przypadkiem, nie z przeznaczenia, z mechanizmu. To nie miłość cię złapała. To twój schemat przywiązania. To twoja historia mówi, on jest bezpieczny, bo wygląda jak ktoś z przeszłości. Może matka była wymagająca, ojciec nieobecny. Może musiałaś się starać o uwagę, o dobre słowo. I teraz trafiasz na człowieka, który na początku daje ci wszystko, a potem powoli, metodycznie to wszystko zabiera. Kto najczęściej wpada w ramiona narcyza? Najczęściej w relacje z narcyzem wikłają się kobiety, które świadomie lub nie nadrabiają cudze deficyty własnym poświęceniem. I to nie kwestia naiwności, to konfiguracja psychiczna, która doskonale pasuje do narcystycznej dynamiki. Ktoś pragnie brać wszystko, a ktoś ma wdrukowaną gotowość do dawania siebie w całości. To może być wysoko empatyczna kobieta z syndromem ratowniczki. Często jest opiekuńcza, ugodowa, nadodpowiedzialna. Wychowywała się często przy emocjonalnie niestabilnych lub uzależnionych rodzicach. Nauczyła się ratować w zamian za uwagę i miłość. A dlaczego narcyz? Bo on na początku wygląda jak ktoś zraniony, wyjątkowy, a ona chce być tą, która go naprawi i uratuje.
To może być kobieta z lękowo-ambiwalentnym stylem przywiązania. Często jest wrażliwa, głodna miłości, ale niepewna siebie. Dorastała przy rodzicu, który raz był ciepły, raz niedostępny, a emocjonalna sinusoida stała się dla niej normą. A narcyz idealizuje i odrzuca naprzemiennie, a to dla niej znany emocjonalny roller coaster z dzieciństwa. Znany, czyli bezpieczny. To może być również kobieta o zaniżonym poczuciu własnej wartości, która szuka potwierdzenia z zewnątrz. To dość często perfekcjonistka, która odnosi sukcesy, ale w środku czuje również pustkę. Być może była wychowywana w cieniu, może była grzeczną dziewczynką, ale nigdy dość dobrą. A narcyz początkowo idealizuje, daje jej to, czego nigdy nie dostała. Zachwyt. Ale jak się później okazuje, to tylko haczyk. Wewnętrznie samotne, duchowo głodne kobiety, poszukujące sensu, głębi, duszy bliźniaczej. One również często trafiają w ramiona narcyza. Często niedopasowane do zwykłych relacji, tęskniące za wielką metafizyczną miłością. A jak wiemy, narcyz potrafi doskonale grać tę rolę tajemniczego, głębokiego mężczyzny, dopóki nie przestanie mu się chcieć. Kobieta z osobowością zależną, która zazwyczaj potrzebuje silnej figury, partnera, który podejmuje decyzje, prowadzi, a w tej konfiguracji narcyz staje się jej całym światem. Ona oddaje władzę, a on ją bierze, aż przestaje oddawać cokolwiek. Kobieta z traumą z przeszłości, porzucona, zdradzona, która przeżyła przemoc w związku.
Często sprawia wrażenie silnej na zewnątrz, ale emocjonalnie jest bardzo głęboko zraniona. A narcyz? Narcyz jest jej plastrem, który dokładnie trafia w miejsce, które boli. Daje iluzję uzdrowienia, ale tylko po to, by później rozdrapać tę ranę. Kobiety te często nie kochają narcyza. Kochają to, co myślą, że dzięki niemu poczują o sobie. Ich głód miłości nie wynika z braku mężczyzny, tylko z braku siebie dla siebie. Zatem nie zakochujesz się w nim przez przypadek. I to nie magia. To biochemia, dzieciństwo i brak. Zawsze ten sam typ. Charyzmatyczny, elokwentny, magnetyczny. Na początku widzi w tobie wszystko, o czym sama nie wiesz, że w ogóle masz. Jesteś najpiękniejsza, najmądrzejsza, niezastąpiona i już jesteś złapana. Bo właśnie tego najbardziej potrzebujesz, żeby ktoś zauważył, zanim się wykażesz. Żeby pokochał cię tak po prostu. Ale on nie kocha. On tylko odbija światło jak lustro. Bo narcyz nie kocha ludzi. On ich używa. Jego serce to teatr, a on potrzebuje publiczności. A ty? Ty jesteś kobietą, która od lat chce być wystarczająca. Kobietą, która nauczyła się dawać wszystko, żeby dostać cokolwiek. Która myśli, że jeśli będzie lepsza, mądrzejsza, piękniejsza, ktoś ją wreszcie pokocha? Może byłaś niewidzialna w domu pełnym hałasu. Albo może nikt nigdy ci nie powiedział. Nie musisz zasługiwać. Więc kiedy pojawił się on, uśmiechnięty, intensywny, czarujący, twój mózg odpalił stary mechanizm. To on mnie wypełni. Nie widziałaś, że to iluzja, nie miłość, tylko emocjonalny narkotyk. Dopamina, oksytocyna, lęk, ulga, idealizacja, dewaluacja i znowu.
Narcyz nie zostaje. On znika, gdy już się napije, a ty zostajesz z głodem, z ciszą, z zapytaniem, czy to znowu moja wina? Nie, to nie jest twoja wina, ale to twoja odpowiedzialność, by z tego wyjść. Bo jeśli będziesz czekać, że ktoś cię uratuje, znowu zakochasz się w człowieku, który nawet nie widzi, że jesteś. I jak odejść? Albo może lepiej, kiedy? W momencie, kiedy pojawią się wątpliwości, pytania. Czy ja jestem tylko w cieniu jego żony? A może jestem w cieniu jeszcze innych, dwóch, trzech kobiet, każdej w innym mieście, gdzie każda z nich wierzy, że to ona jest wyjątkiem, a on może po prostu doskonale gra w romans, w bliskość, w potrzebę. Może żadna z nas nie jest tą jedyną, tylko tą drugą, trzecią, kolejną, numerem w telefonie, tym, który akurat jest dostępny. A jak to zauważyć? Kiedy znika bez słowa? Tłumaczy się jak z podróży międzyplanetarnej, no wiesz, praca, stres, bateria, zapomniałem i nie daje ci nic więcej. Żadnego konkretu, rzeczywistości. A telefon ma zawsze odwrócony. Żadne sprawdź, zadzwoń, kiedy chcesz. Wszystko jest pod kontrolą, ale nie twoją. Raz jesteś królową jego świata, a chwilę później patrzy na ciebie, jakbyś mu przeszkadzała. Ten chłód to nie ty, to nie twoje emocje. To przesunięcie jego uwagi na kogoś innego. A kiedy pytasz, dostajesz etykietę. Zazdrosna, toksyczna, nienormalna. Gaslighting w czystej postaci. On ofiara, ty problem. Więc kiedy głęboko w sobie poczujesz, że coś jest nie tak, poczujesz się jak opcja, po prostu wyjdź. On nie szuka jednej, on szuka luster, w których może podziwiać siebie. Powiedz dość. Spokojnie, bez sceny. Będzie zdziwiony, bo to nie pasuje do scenariusza, który sam sobie napisał. Będzie próbował tłumaczyć, mówić, że to skomplikowane, że nie wiesz wszystkiego, że tamte nie były jak ty.
Taka klasyka narcystycznej projekcji. A potem, potem będzie milczenie, bo narcyz nie traci czasu na tych, którzy przestali go karmić. I już go nie karm, nie płacz, nie pisz, zamilcz, zamknij drzwi uchylone przez jego żonę, bo w tej ciszy, która nastąpi, po raz pierwszy poczujesz ulgę. A co potem? Zaufanie nie wraca od razu. To nie jest jak włącznik do światła. To bardziej jak rehabilitacja po złamaniu. Na początku nawet boli, kiedy ktoś patrzy, ale z czasem uczysz się rozpoznawać, co jest prawdziwe, a co tylko dobrze opakowane. Uczysz się siebie, budujesz swoją odporność. Już nie wchodzisz tam, gdzie ktoś cię chowa. Nie odpowiadasz na wiadomości po dwudziestej trzeciej. Już odsączyłaś ciało z jego zapachu. Spaliłaś wspomnienia, które były tylko projekcją. Już nie czekasz, aż ktoś wybierze ciebie, bo ty już wybrałaś siebie, swój osąd, swoje granice i swoją ciszę. Jeśli ten odcinek mówi o tobie, nie wstydź się. To, że zakochałaś się w narcyzie, nie znaczy, że jesteś słaba. Jesteś człowiekiem. A jeśli cię poruszył, to znaczy, że jesteś gotowa zacząć widzieć siebie bez czyichś oczu. Jak mówi Gabor Maté, uzależnienie od drugiego człowieka to desperacka próba uniknięcia kontaktu z samym sobą. Jeśli to, co dziś usłyszeliście, poruszyło coś was, napiszcie proszę. Czy czujesz, że jesteś czyimś lustrem? Czy chciałbyś zamknąć tylne drzwi uchylone przez kogoś dla świętego spokoju? A może już wyszedłeś z historii takiej jak ta? Napisz. Radio Psyche nie jest terapią, ale może być przestrzenią. Przestrzenią dla głosu, który zbyt długo był cicho. Dla ciebie. Radio z duszą.